Jeżeli chodzi o rozporządzenie DORA, jest to dosyć duże wyzwanie organizacyjne. Podobnie jak też inne akty prawne, które wcześniej wchodziły, też DORA wymaga pewnych zmian wewnętrznych, dostosowania również naszej organizacji do obowiązków, które będą na nas spoczywały w związku z wykonywaniem zadań nadzorcy nad rynkiem w oparciu o rozporządzenie. Zidentyfikowaliśmy szereg, a właściwie kilkaset obowiązków, które są w rozporządzeniu, które też dotkną U K N F. W związku z tym przy tak dużym zakresie, przy choćby też dużym spektrum procesów, które trzeba będzie zmienić bądź też powołać do życia, uruchomiliśmy projekt, który umożliwi nam dostosowanie organizacji do tych wymagań, do tych wyzwań. Można powiedzieć, że centralizujemy kompetencje w U K N F, jeżeli chodzi o nadzór nad ryzykiem I C T. Także Departament Cyberbezpieczeństwa będzie tutaj wiódł prym, ale to wcale nie oznacza, że inne piony nadzorcze będą w ogóle poza akurat zakresem zadań związanych z DORA. W dużej mierze będziemy na bazie pewnych informacji od tych pionów korzystać do, w procesach, które będą działy się po stronie cyberbezpieczeństwa, jak i też efekty pracy, efekty procesów nadzorczych związanych z cyberbezpieczeństwem, z ryzykiem I C T będą służyły innym pionom, takim jak pionu, pionowi bankowemu, ubezpieczeniowemu, a także kapitałowemu, w tym, aby pewne informacje wykorzystywać w swoich zadaniach, choćby do analizy B I O N. Więc jakby nie było, jest to zadanie wspólne, cross-departamentalne, cross-pionowe. Nie da tego się przygotować, przygotować do wdrożenia, do realizacji tych zadań, opierając się na łącznie jednej czy dwóch komórkach organizacyjnych. Myślę, że podobnie też jest w podmiotach nadzorowanych, gdyż akurat obliga, wymogi, które wiążą się z rozporządzeniem, dotyczą nie tylko w ogóle stricte informatyki wąsko rozumianej, ale też właściwie oddziaływują na inne też obszary organizacji i bez współpracy pomiędzy różnymi komórkami nie da się przygotować dobrze żadnej organizacji do wykonywania zadań pod reżimem DORA. Na pewno naszym wspólnym interesem jest to, żeby zmniejszać niepewność co do w ogóle tego, jak, jakie będzie podejście i też jakie będą szczegóły dotyczące realizacji zadań wynikających z DORA. Pewna akurat doza niewiedzy jeszcze występuje choćby z uwagi na to, że nie ma aktów wykonawczych do rozporządzenia, które byłyby opublikowane, którego, których treść byłaby już znana jako ostateczna, ale mimo wszystko wiele informacji można czerpać z samego rozporządzenia.
Oczywiście prowadzimy różne działania edukacyjne, informacyjne. Uruchomiliśmy serię szkoleń, spotkań z rynkiem. Spotykamy też się regularnie z organizacjami skupiającymi podmioty z danego sektora, po to, żeby zmniejszać tą niepewność, ażeby pewne kwestie wyjaśniać, tłumaczyć, chociaż też sami jeszcze nie mamy pełnego obrazu, gdyż pewne jeszcze informacje, kwestie będą uregulowane w tych aktach wykonawczych. Pierwszy pakiet będzie opublikowany w styczniu przyszłego roku, kolejny w lipcu. I tutaj czynnik czasu może być tym, który będzie powodował na pewno być może nerwowość, zwłaszcza w tych podmiotach, które są mniej dojrzałe organizacyjnie, a na które też DORA nałoży pewne obowiązki, które muszą zrealizować i być w stanie już wykazać, że realizują od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Obowiązkiem każdej organizacji jest to, ażeby ocenić siebie samą, to znaczy określić z uwagi na wielkość, na skomplikowanie procesów, na znaczenie na rynku, jaki zakres wymagań DORA będzie dotyczył danego podmiotu i żeby też zobaczyć, w jakim stopniu już dzisiaj organizacja dana spełnia wymogi i zobaczyć, jaka jest ta luka, którą trzeba wypełnić działaniami aktywnymi. Na pewno DORA dla większości podmiotów będzie ewolucją, nie rewolucją, ale są takie segmenty rynku, gdzie faktycznie tych działań będzie potrzeba dużo więcej. Również akurat tutaj dostawcy usług I C T będą mieli dosyć sporo pracy, właściwie już mają od pewnego czasu, od kiedy już znamy treść rozporządzenia DORA. I tutaj akurat w tym zakresie będzie to akurat duża rewolucja. Ale myślę, że i też jestem pewny, że, że taka sama ocena tego, gdzie jesteśmy, co powinniśmy mieć do stycznia dwudziestego piątego roku jest konieczna i to tutaj za dany podmiot nie zrobi tego nikt. I oczywiście, jeżeli jest jakaś luka stwierdzona, należy podjąć te działania, żeby faktycznie wypełnić to, co obecnie jest praktyką w danej firmie, organizacji, spółce, do tego, co będzie oczekiwane pod reżimem DORA od stycznia dwudziestego piątego roku. Niektóre obszary rozporządzenia wydaje się, że są w dużej mierze stosowane choćby dzięki rekomendacjom czy też innym aktom miękkiego prawa, które wydał przed laty U K N F. Aczkolwiek takim obszarem, który faktycznie będzie wymagał dużego skupienia, są kwestie relacji z poddostawcami. Łańcuch dostaw to jest w ogóle ten obszar, który wydaje się, że zarówno dla podmiotów finansowych, jak i też dla dostawców no, nastręcza najwięcej akurat wyzwań i problemów. I to polecam szczególnej uwadze. Również obszar testów odporności, akurat tutaj zmieni się wiele, więc też należałoby przyjrzeć się temu obszarowi.
W innych obszarach, w innych sferach, które akurat dotyka rozporządzenie, wydaje się, że poziom spełnienia wymagań jest już dużo wyższy i to tutaj będzie faktycznie realna ewolucja, a nie ta rewolucja wspomniana przeze mnie wcześniej. No na pewno warto poznać, czy też uświadomić sobie pewną filozofię, która przyświeca rozporządzeniu. Jest to zarządzanie, świadome zarządzanie ryzykiem I C T w oparciu o analizę ryzyka i faktycznie trzeba będzie akurat zarządzanie tym ryzykiem wpleść dosyć mocno w system zarządzania całą organizacją. No, służą też temu nie tylko zachęty, ale też pewne narzędzia, jak gdyby, które, które są mniej przyjemne, przykładowo kary, już odpowiedzialność członków zarządu, jeżeli chodzi o, o akurat spełnianie wymagań tego rozporządzenia, więc można powiedzieć, że DORA z jednej strony inspiruje, pokazuje, jak doskonalić organizację pod kątem budowania coraz większej cyberodporności, ale z drugiej też strony ma realne narzędzia, które będą pewnie mobilizować tych, którzy, no, dla których sama inspiracja nie wystarczy. Tak, faktem jest, że DORA rozporządzenie nie jest jedynym, które akurat zostało przyjęte ostatnimi laty. Jest tych regulacji więcej, niektóre mają moc dyrektywy, wymagają implementacji do prawa polskiego. Na szczęście te regulacje europejskie ze sobą dosyć mocno korespondują, referują do siebie, więc można powiedzieć, że dzięki rozporządzeniu DORA akurat wpływ innych regulacji na nasz sektor, na rynek finansowy będzie mniejszy, no ponieważ DORA poniekąd rozbudowuje, uszczegóławia wiele obowiązków, wiele zagadnień, które też przewijają się w tych innych regulacjach. Jeszcze nie ma decyzji ostatecznych, czy faktycznie dojdzie do jakiejś komasacji podmiotów nadzorujących w ogóle rynek finansowy w zakresie tych poszczególnych akurat regulacji. Mam tu na myśli zwłaszcza dyrektywę C E R, która wymaga ustawy. Wydaje się, że naturalnie U K N F, Komisja Nadzoru Finansowego, będzie kontynuowała swoją misję organu właściwego, jeżeli chodzi o N I S, w tym wypadku N I S dwa. Też oczywiście będzie organem właściwym, jeżeli chodzi o DORA. Co do C E R-u tutaj jeszcze odpowiedzi akurat nie znamy, aczkolwiek wydawałoby się optymalnym, żeby jednak nie mnożyć organizacji, nie mnożyć nadzorców, którzy są odpowiedzialni za sektor finansowy, tylko żeby jednak konsolidować. Co będzie, zobaczymy w najbliższej przyszłości. Faktem jest, że do wejścia w życie dyrektywy N I S dwa, a także dyrektywy C E R został niecały rok, ponieważ te przepisy należy stosować już od przyszłego roku, od połowy października, więc czasu jest coraz mniej, ale wydaje się, że już sama treść dyrektyw daje dosyć dużo informacji podmiotom co do w ogóle wymogów, co do tego też w jakim stopniu te regulacje są też konsumowane przez rozporządzenie DORA i wydaje się, że dla rynku finansowego najważniejszą jest właśnie rozporządzenie DORA regulacją. Te inne będą w mniejszym stopniu dotyczyły podmiotów działających właśnie na rynku finansowym.